Hej, cześć, siemanko wam wszystkim człowieki. Witajcie w kolejnej serii, takiej dość takiej prostej, ponieważ ta seria się nazywała Julianowe Unboxingi. No i w tych unboxingach będziemy dzisiaj otwierać sobie jakieś takie różne przedmioty związane z wszystkim. No, wszystkim. No, dzisiaj sobie pożyczyłem Amoka ręce, prawda, Amok? No, ty będziesz mi to otwierał. Wiesz o tym? Wiesz o tym, że musisz mi otworzyć? Musisz mi otwierać te wszystkie przedmioty. No, na każdym odcinku to będzie Amok wszystko otwierał. No, i dzisiejszym takim przedmiotem, który sobie tworzymy, takim prościutkim, będzie opakowanie od gry Dying Light, coś takiego. No, prawda? Pokaż ładnie do kamery. No, bardzo dobrze. No i widzicie, tutaj mamy takie, takie logo. Tutaj mamy. No, pokazuj wszystko, co tam ci każe. Mamy logo. No, mamy jakieś zombiacki, bo ta gra oczywiście jest o zombiackach. Mi się oczywiście znowu głos psuje, a to nic. I to mamy tutaj też logo mamy. Tutaj mamy jakichś sponsorów, wszystkich to wypisanych, są partnerów. A, nie, przepraszam, to są gry polecają. No i mamy oczywiście piękny tył. Wszystko takie prześwietne. No. I tutaj mamy jeszcze taki doda- darmowy dodatek do tego. No i dzisiaj sobie tak otworzymy. Teraz sobie... No, Amok, słuchaj, słuchaj. No ja tutaj będę patrzył, Maryś mi będzie stopy lizał tutaj. Mam ci pomóc? Mam ci pomóc, że nie możesz otworzyć. Czemu nie? No otwieraj to wszystko. Amok, szybko. Teraz to zdejmujesz? No, zdejmuj. Dobrze. Teraz sobie zdejmujemy. Amok, wyrzuć to? Wyrzuciłeś. Opakowanie jest. Dobrze. Czy wszystko będzie dobrze widać? Mam nadzieję, że tak. Bo Amok tutaj mi odpalił tą kamerkę. No to tego kodu nie będziecie widzieć. Poniżej znajduje się nazwa zakupionego produktu oraz kod aktywacyjny. Podaj kod w momencie, gdy gra program o to poprosi. No to zanim ten film wyjdzie, to już to, już to będzie kolejny kodzik. Zaraz wam pokażę. Czekajcie, tylko go zakryję. Tak, chociaż ten kod będzie zużyty, to, to nie wiem, to zobaczę. Ale sobie go chyba zużyję. Widzicie, no, tutaj jest jakieś prześwietne coś tam. Dobrze? To sobie zrzucimy na bok, żebyście nie widzieli. No i mamy oczywiście gierkę. Mamy dysk jeden, dysk dwa. No i prześwietne. To jest coś jeszcze jest? Nie, nie ma, tylko same płyty. Bardzo! A gdzie są chrupki, kurde? Myślałem, że będą jakieś chrupki. To by było na tyle. To był taki szybciutki, julianowy unboxing. Tak, tak to będzie się nazywało, ponieważ ta nazwa brzmi prześwietnie jak na króla. No. I w dzisiejszym odcinku otworzyliśmy sobie opakowanie, a może przyszłych jakieś sprzęty czy coś innego. Jeżeli wam się to oczywiście spodoba, zostawcie łapeczkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym kręcę oczywiście teraz tym, bo to fajne jest. Fajnie, fajnie to wygląda. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Możecie zostawić kciuczka w górę. No i cześć, na razie, do zobaczenia. Siemanko człowieki!